Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z P V Z Fusion. Jesteśmy coraz dalej, naprawdę coraz bliżej Odysei, którą w końcu ogarnąłem, o co chodzi. Słuchajcie, aktualnie mamy level cztery osiem, ale tak naprawdę jak wejdziemy w Adventure Mode, to mamy level trzydzieści pięć, to się pokazuje na dole i bardzo krótko, dlatego jakoś na to nie zwracałem uwagi i słuchajcie, właśnie to jest prawdziwy poziom. Więc słuchajcie, lecimy dalej z Adventure Mode, żeby odblokować właśnie Odyseję i odblokować nowe potężne łączenia, nowe potężne fuzje, ale to nie wszystko, bo właśnie też teraz, widzowie, mamy opcję na bardzo fajne fuzje. I te fuzje są z Magnet Shroomem, którego oczywiście wezmę. Weźmiemy też Blowerka, kaktusa. Ja planterny ogólnie nie lubię jakoś, wiecie. Generalnie jak gram, to nawet mało kiedy stosuję. Nie mamy żadnych tutaj jeżdżących zombie. W sensie, wiecie, nie ma żadnych tak naprawdę pojazdów. No poza, właśnie to nie do końca pojazd, no bo wiecie, no to, to jest jednak balonik, nie? To jest jakiś taki ala sterowiec zombie, więc tutaj jak najbardziej polecimy w tą stronę, żeby bić kaktusem, żeby być jaki-, bić jakimś starfruitem. No i tak sobie myślę, że sobie weźmiemy też, słuchajcie, oczywiście prezent, weźmiemy sobie Walnuta i nie wiem, czy brać Tallnuta, bo mógłbym wziąć Doomshrooma i robić tutaj potężnego kaktusa, ale to, co chciałbym zrobić, to oczywiście, widzowie, przetestować nowego Magnet Shroomika i zobaczyć, jak to wygląda. Mamy oczywiście tutaj Pumpkin Lure, mamy tak samo, widzowie, jakiegoś Gold Magneta, Magnet Shroom plus Marigold, nie mamy Marigolda, mamy Star Lure, Star Lure, czyli ten Starfruit zadaje podwójne obrażenia Iron Zombie. I słuchajcie, jedna ważna sprawa, bo mamy tą fuzję odblokowaną, która jest, widzowie, o tutaj, Stardrop. I Stardropa robimy z planterny, Magnet Shrooma i Starfruita. No i właśnie dlatego jednak tą planternę i tak wezmę, więc słuchajcie, weźmy sobie coś takiego. Tak, przypomniałem sobie i dlatego to biorę. Dodatkowo, widzowie, mamy tego Doomshrooma, mamy tego Hypno, no moglibyśmy wszystko testowali, testować, ale wiecie, no nie możemy, nie możemy, nie da się tyle wziąć. No więc słuchajcie, bierzemy coś takiego, stawiamy ziomeczków, stawiamy, co oni robią? Co jest w ogóle? Okej. I fakt, Magnetic Plant, okej. Magnetic Plant, czyli tak, jak mamy Magnetic Planta do ośmiu krateczek obok, dobra, w tym samym Magnetic Systemie, to się połączą. No dobra, tylko co to daje tak naprawdę? Okej. Dobra, i mogą być nieskończenie, może ich być wiele, tak? Możemy ich pełno postawić. Dobra, czyli są łączenia pomiędzy Magnet Shroomem a innymi takimi roślinkami, które, które też mają magnet w sobie, czyli, czyli właśnie na przykład magnet w sobie może mieć Sea Shroom. No wiadomo, więc tutaj, widzowie, też nie gadam za dużo, żeby troszkę ogarnąć, o co chodzi w końcu. Dobra, więc tak, no dobra, czyli generalnie, żeby być w tym systemie, to te postacie muszą mieć, dobra, mamy też Star Lure, czyli właśnie nowego Starfruita, więc generalnie, okej. Dobra, czyli ten Magnetic System, tylko co on daje takiego dokładnego? E, dobra.
A jeżeli nie pasują, to do innego systemu magnetycznego są podpięte. Dobra. Em, czyli możemy te systemy połączyć też, dobra. Stardrop, ok, będzie zbufowany przez Magnetic System. Dobra, no więc generalnie, widzowie, chyba lecimy, wiecie, pod co już sama gra nam podpowiedziała, że powinniśmy, jeżeli dobrze to ogarniam, wiecie, ja mogę być troszkę do tyłu, nie? Ja mogę troszeczkę tutaj się zagubić, ale w tym systemie jest naprawdę ciekawe to, dlatego też troszkę tutaj pauzuję i slow moda daję, żebyśmy zdążyli, słuchajcie, mamy bardzo fajny system, który oczywiście wykorzystamy i słuchajcie, musimy zrobić tak, Stardropa. A żeby zrobić Stardropa, to potrzebujemy tak, czekajcie, żebym na pewno dobrze zrobił. Robimy Stardropy i też nowe inne oczywiście rzeczy z Magnet Shrooma, ale tak, Planterna, Magnet Shroom i Starfruit. No więc tak, widzowie, Planterna, Magnet Shroom i Starfruit, który oczywiście od razu daje. Mamy Stardropa. W tym momencie, widzowie, mamy te takie tutaj ładujące się gwiazdki po górze, po górze, na górze po lewej macie te gwiazdki. To działa tak, że po prostu ten Starfruit mega mocno bije, więc tak, po prostu robimy to, widzowie. Wygląda to naprawdę dobrze. Ja jestem jak najbardziej za. Mam nadzieję, że to w ogóle ogarnę jakoś tutaj szybciutko, bo słuchajcie, mamy kolejne tutaj zombie, które idą i to nie wygląda wcale tak łatwo, nie? Może być problem. A jak Starfruita połączymy tak, też możemy. Dobra, czyli mamy ten system porobiony. I teraz ten system, ten magnetyczny system działa i widzicie, jak ten Stardrop bije? Naprawdę, jestem pod pełnym wrażeniem, totalnie mi się to podoba. Dajmy Magnet Shrooma tutaj i Pumpkina. I dajmy do tego, widzowie, jeszcze planternę, jeszcze jedną, bo to chyba ten Lumos level wbija, prawda? Jak są obok siebie i one czerpią z tego moc. Tak samo ten magnetyczny system też czerpie moc właśnie z tego magnetyzmu między sobą. No nie wiem dokładnie, wiecie, mogę się troszkę mylić, wiadomo. Zróbmy Sea Shrooma, kolejny magnetyczny system. Dobra, no powiem wam, że wybuchy są przepotężne. Dobra, dajmy tak, może jeszcze planternę tutaj. Za to tutaj damy sobie walnuta, którego zmienimy i uwaga, jest to mroźny walnut. No dobra, niech będzie. I tak tutaj chodzi nam o bicie. Zróbmy magnet shrooma kaktusa. Patrzcie, jak pięknie ten magnetyczny system działa. W sensie nie wiem dokładnie jeszcze jak, tak na sto procent, ale, ale jakoś działa. Dobra, dajmy pumpkina. I teraz tak, planterna jeszcze tutaj, żeby wzmocnić, to chyba wszystko dosłownie wzmacnia. Powiem wam tak, naprawdę te poziomy idą teraz mega łatwo dzięki temu systemowi. No naprawdę wygląda to grubo, patrzcie to. Dosłownie. I teraz możemy przyciągać wszystkie te tutaj, wiecie, czapeczki, nakładać czapeczkę na walnuta, oczywiście robić lepszego walnuta, wiadomo. To wszystko daje bardzo dużo. I z tego, co widziałem, mamy też różne połączenia z Magnet Shroomem, na przykład Blower, Mag Blower, em, generalnie zbiera dziesięć iron obiektów w momencie, kiedy też mgłę odsuwa, prawda? Mamy też Charm Magnet, mamy też Solar Magnet i słuchajcie, ja ten Solar Magnet sobie zrobię, bo czemu nie? Przetestujemy i tak dajemy sobie Cattaila, halo Cattail, szybko, dobra, mamy go, robimy poziom, no i widzowie, leci ten sterowiec i dostał ze Stardropa. Przecież to jest zbyt mocne. Patrzcie, co ja tu mam w ogóle, jaką część dziwną. Co to jest? Ja bym to chętnie nałożył na coś, tylko że muszę mieć walnuta. Wiem, że na pewno na walnuta da się nakładać, ale nie wiem dokładnie jak na inne rzeczy. Mamy Sunflowera Magneta i Magnet Shroom Sunflower zrzuca rzeczy, tak? A, okej. Czyli on po prostu zrzuca rzeczy, które tak naprawdę możemy później mu dać.
Chyba o to chodzi, chyba że on nie zrzuca, tylko zabrał kilof temu zombie górnikowi. Mam za dużo magnetów i chyba dlatego, patrzcie, jak dam sobie to na na przykład pumpkina, to nic to nie daje. Dobra, czaję, okej. Czyli jak dam po prostu sunflowerowi, magnet shroomowi, bo wiecie, tak to nazywam, żebym wiedział, o co chodzi, więc tak, jak dam to mu jakikolwiek przedmiot, to on daje wtedy słoneczka, patrzcie, pyk. I on też sam upuszcza te rzeczy, ale ja też mogę wszystkie rzeczy, które złapię, które są, z, no wiecie, z ironu, tak, z żelaza, po prostu jakieś różne rzeczy, które złapię, nawet te, te drzwi od zombie, mogę dać na magnet shrooma mojego tutaj sun shrooma i mieć po prostu, widzowie, dzięki temu bardzo fajną kaskę, nie? Więc tutaj możemy po prostu sobie słoneczka nabijać na tym. To jest po prostu nielimitowana farma słoneczek, tak bym to nazwał. Dajmy sobie tutaj, widzowie, kolejny, mm, kolejny, słuchajcie, cattail. I teraz tak, jeszcze jedna rzecz. Co tam jeszcze mamy, widzowie, żebym nie zapomniał. Mamy lure shrooma, a go nie brałem. Dobra, to troszkę moja wina. Mamy też kaktusa, to już wiemy. Magnet shroom. Planterna plus magnet shroom i mamy pumpkina plus magnet shrooma. I to chyba zadaje tylko tym zombie ironowym? W sensie, wiecie, jakieś obrażenia? Chyba że, no tak, chyba tak. No dobra, więc tu mniej więcej wiem, o co chodzi. Tak samo ten Starfruit taki magnetyczny, więc tak, no mamy go i słuchajcie, go już nawet mieliśmy, także tutaj bez problemu. Dobra, dajmy sobie słoneczka, przemienimy sobie te rzeczy na słoneczka, bo i tak nie mam co z nimi robić, naprawdę jest tego za dużo. Więc słuchajcie, planternowy Magnet Shroom też mamy i ten Lumos level mniej więcej ogarniam, no ale powiem wam, że, że troszeczkę i tak się gubię, nie? No to cały merez, cały merez bym powiedział. Dajmy Doom Shrooma na kaktusa, bo to już znamy, ale wiecie, czemu by tego nie użyć, to bardzo ładnie bije. A jak damy na przykład na planterę, planternę, nie, to nic nie daje, nie? Jak damy na, no na walnuta, to wiadomo, że daje. No i słuchajcie, te stardropy to chyba najlepsze, co tutaj mamy tak naprawdę. Jakoś najbardziej mi się to podoba. No tak to oddaję, że to jest chore. Naprawdę, totalnie. Jeżeli miałbym powiedzieć, no to stardropy najlepsze. Po prostu zrzuci na łeb tym zombie i słuchajcie, mega pięknie to wygląda. Tutaj oczywiście nam wybuchło, mamy mały problem, ale dobra, weźmy sobie tak, niech łapie. Dodamy jeszcze kaktusika tutaj. Dodamy, słuchajcie, czy mogę ten magnes zmienić? Zmieniłem w stardropa, no to troszkę mi się to nie opłacało. E, dobra, to tak, dajmy tutaj. I teraz słuchajcie, dajmy sobie, tu mamy walnuta, to zmieńmy go. Okej, coś takiego powiedzmy. Tu jeszcze damy Lumos level. No i mamy tutaj naprawdę dużo rzeczy. Ja już nawet nie ogarniam, widzowie, co gdzie klikam. Naprawdę, jest lekki nieogar, ale to nie jest nic dziwnego, bo naprawdę jest tego tak dużo. Zmieńmy planternę, o, w kaktusa akurat zmieniłem, to tak średnio chciałem. No ale dobra, jest to jest, wiecie, nie ma co gadać. Słuchajcie, naprawdę dużo się tu dzieje, mamy cztery koła słoneczek, no to jest naprawdę poziom, który idzie mi totalnie łatwo. O, akurat miałem tego walnuta dużego, który poleciał. No nie to chciałem, nie tego oczekiwałem, ale dobra, trudno. Rzućmy kolejnego kaktusa i dobra, damy radę. Pumpkina tutaj, widzowie, pik normalnie i mamy tego magnetycznego szrumika. I tak, co, do, co on dokładnie daje, żebyśmy na pewno to wiedzieli, bo wiecie, tak troszkę nie wiem, o co chodzi. Więc tak, higher Lumos level, dobra, czyli generalnie Lumos level dwa.
Czyli dwieście obrażeń zombie w pobliżu. Czyli tak, ten Lumos level sprawia, że on też szybciej łapie rzeczy, tak? Tak, szybciej łapie rzeczy, ma większego range'a i generalnie tu bije i tak dalej. No po prostu jest zboostowany, nie? Jest mega zboostowany, jeżeli mamy duży Lumos level. Duży Lumos level jest za pomocą różnych plantów właśnie z planterną połączonych, ale nie tylko, bo tak naprawdę chodzi też oczywiście tutaj, widzowie, wiadomka, o rzeczy takie no, dość oczywiste, czyli tutaj na przykład, widzowie, dajmy sobie, nie wiem, tutaj Stardropa, e, na przykład właśnie takie rzeczy, pyk, walniemy sobie Doomshroomem, jak jakiś kaktus, no jakiekolwiek magnesy po prostu wzmacniają. I teraz uwaga, okej, mamy teraz rośliny, które nam dyktują. No dobra, to będzie grube. Dajmy sobie pumpkina na planternę. Damy sobie tutaj takiego zioma. Blowera mogę zmienić czy nie? Mogę chyba pumpkina zmienić w blowera, dokładnie. Nie wiem, jak to dokładnie działa, ale mogę. I teraz tak, tutaj damy sobie Stardropa i teraz tak, co on jeszcze potrzebował? Mamy Stardropa. Dobra, nice. To tak, robimy coś takiego. Tutaj dajemy planternę na dole. Zamrożenie? No nie wiem, czy jest potrzebne. Raczej nie jest. O, przywalimy tutaj w zombie. No i pięknie, to mi się podoba. Dobra, Lumos level wbijamy. Patrzcie, żeby tutaj był boost, widzicie? I w tym momencie mamy boostik na Stardropie. Okej, przypomniałem sobie, faktycznie stawiając planternę, widzowie, w odpowiednim miejscu, sprawiamy, że słuchajcie, zobaczcie to, że ten Stardrop teraz ma taką moc, która sprawia, że te tutaj magnetyczne gwiazdki takie latają i on uderza w zombie tymi gwiazdkami, kiedy widzi właśnie te zombie. Mega fajna sprawa. Więc tutaj Lumos level jest bardzo ważny. Nie wiem, czy to będzie miało zasięg do tego. Dobra, dajmy może coś takiego. O nie, zombie mi przeszedł, halo. A dobra, on wrócił tak naprawdę, spoko. Dajmy tutaj jeszcze takiego Seashrooma planternę. Dużo Lumos poziomu potrzebujemy, naprawdę. Pełno, pełno tego poziomu i będzie ok. Dajmy tutaj kaktusa. E, zróbmy coś takiego. Nie wiem, tego Starfruta to może niekoniecznie tutaj. A, zamrażamy. Dobra, udało się. Był problem, widzowie, był już problem. Dajmy tutaj, dajmy kolejnego Starfruta może do tego. Magnet Shrooma. Chociaż nie, planternę powinienem. Dobra, mamy Stardropa z tego i tak. No i spoko, właśnie o to mi chodziło. Dajmy pumpkina też tutaj. Dajemy pumpkina jeszcze na środku, ale aktualnie nie jestem w stanie tego zrobić. No bo mamy tutaj, wiecie, no nie do zrobienia to jest aktualnie. Blowerka mamy, no nie potrzebuję go, wiecie, nie będę zmieniał pumpkina w blowerka, no bo tak naprawdę po co, nie? Nie ma znaczenia. No zróbmy sobie planternę, nie wiem, zróbmy sobie tutaj magnes, magnes, a właśnie ten system, system magnesów jeszcze jest potrzebny tak naprawdę. Okej. I dajmy sobie tutaj magnety, żeby one zbierały to wszystko. Mamy te mag- ten magnetyczny system, połączymy go tutaj. Mam nadzieję, że to zadziała. Dobra, mamy kaktusika. Nie wiem, czy to robię jakoś idealnie. Zresztą widzowie, czy to ma aż takie znaczenie, czy idealnie, czy nie? Raczej nie. Więc tak, dajmy tutaj kaktusika. Planternowego kaktusika to raczej nie, ale zróbmy tutaj mocnego stardropa, widzowie. Właśnie o to mi chodzi, takie mocne stardropiki. Tutaj leci zombie właśnie z tym bucketheadem. Nie mam niestety walnuta, więc nie użyję tego wiaderka. Mogę, nie wiem, no na nikogo nie mogę tego <laughs> dać, więc tak naprawdę bez sensu. Dobra, dajmy kaktusy do tyłu oczywiście. Pumpkiny tutaj, wszędzie pumpkiny, żeby broniły nasze rośliny. Po prostu o to chodzi. Dajmy tutaj, uwaga, slowka, a dokładniej zamrożenie nawet. Dobra, cyk, magnet shrooma jeszcze po środku. Dodatkowo, czy coś moglibyśmy zrobić? Tak, możemy zrobić cattaila lepszego. Dajemy pumpkina, ok, do Zen Garden mamy postać. Kolejny magnet.
I ten magnet shroom zwiększa ich obrażenia cały czas, nie? Więc to jest idealne. To jest idealne, żeby po prostu jak najwięcej tego mieć. Zróbmy tutaj połączenia kolejne. Może z tym Starfruitem dajmy kaktusy na tył. Możemy też coś zrobić z cattailem kolejnym, dokładnie. No tak naprawdę w tym poziomie potrzebujemy, potrzebujemy. Możemy mieć tylko takie, no, słuchajcie, cattaile zimowe, no bo nic innego nie ukręcimy. Starfruit i co tam jeszcze było? Pumpkin? Nie, co ja musiałem dodać? Blowera? Nie, czekajcie, jak to szło, jak to szło, jak to szło, czekajcie. Jak był Stardrop? Ja zapominam, naprawdę, no głupota. Planterna, Magnet Shroom. Okej, nie mamy Magnet Shrooma. To troszkę lipa, no trudno. Wiecie, postawimy sobie tu to, co mamy, więc nie ma co tutaj gadać. Starfrucik chyba nawet nie mamy Magnet Shrooma. Nie, mamy, mamy, dostajemy, dobra. To po prostu nie trafiłem aktualnie, nie? Nie trafiłem. Sea Shroomy, no nawet nie potrzebuję ich tutaj stawiać tak naprawdę, wiecie, to jest w ogóle bez sensu. Mamy magneta, dobra, kolejny Stardrop, bo im więcej, tym lepiej. Lumos level, czyli to światełko trzeba im dodawać, koniecznie, to jest bardzo ważne. Planterna, kolejny Stardrop, patrzcie, co tu się dzieje, nie? Co ja odwalam. Chłopie, patrz, co tu się dzieje. Możemy Starfruita dać z tym latającym kaktusem. Dodatkowo, widzowie, coś tutaj pyk zamrozimy, damy tutaj Starfruita, możemy jeszcze raz zamrozić. Możemy dać, nie, nie możemy jeszcze fertilizera dać. No to damy tutaj, proszę bardzo. Kolejny cattail zamrażający, kolejne lilipady, kolejny Starfruit tutaj. Nie, no widzowie, tego jest tak dużo, co tu się odwala. Pyk i walimy tymi gwiazdkami. Możemy chyba blowerem przepchać te gwiazdki magnetyczne, które latają na mapie i szybciej polecą. Nie, to chyba tak nie działa, to tylko był przypadek. Dobra, czaję. I teraz tak, pumpkin, blowerek tutaj na tego ziomka. Nie wiem, czy robię dobrze, widzowie, ale dzieje się tu tak dużo, że ja już naprawdę nie wiem, co tu się odwala. Jest totalnie... Jest totalne szaleństwo, naprawdę jest totalne szaleństwo, totalnie tutaj, widzowie, nie wiem, odlatuję, odlatuję, dajmy tutaj zamrożonko, no tutaj wybuchniemy, ale wszyscy walczą, wszyscy walczą, nie ma tak, że ktoś nie walczy. Więc tak, dajmy tutaj kolejnego Stardropa, patrzcie, co na mapie się dzieje, jak przywali ta gwiazda, no to po prostu nie ma, nie ma, nie ma, no nie ma co, nie ma, nie ma co zbierać, widzowie, nie ma co zbierać. Dajemy zamrożonko, dajemy magnes i tutaj mamy połączenie i teraz tutaj oczywiście mroźny ziomeczek, pyk, blower, tak po prostu for fun, to już nawet, widzowie, wiecie, robię for fun, bo wszystko wygramy, nie ma szans, nie ma szans, żebyśmy przegrali. Także nie ma szansu, nie ma szansu, jak to <laughs> chciałem powiedzieć. Dobra, mamy tego blowerka, który złapał, patrzcie, ten blowerek złapał magnetyczne tutaj rzeczy. Widzicie, on cały czas się kręci, ten tutaj. Jakiego ja stworzyłem, bo przypadkowo go stworzyłem. To jest chyba ten blower, Star Blower, dokładnie. Attracts Nearby Star Projectile, czyli generalnie te właśnie gwiazdki łapie na siebie i co sześć sekund wystrzeliwuje je. dwadzieścia gwiazdek maksymalnie. Blower plus Starfruit. Totalnie, widzowie, o tym zapomniałem, ale faktycznie Blower plus Starfruit. I słuchajcie, mamy mega, mega potężne połączenie. Dobrze to zrobiliśmy przypadkiem, bo przypadkiem, ale dobrze, że zrobiliśmy właśnie, no tak troszkę mi tutaj czegoś brakowało. Faktycznie, faktycznie trzeba przyznać, że To był dobry pomysł. Możemy też zrobić Starfruita oczywiście um, kaktusowego. O tym też nie, nie należy zapominać. No więc zobaczcie, Starfruit plus blower i cyk. I mamy takie gwiazdki ciągle przerzucane. No naprawdę dzieje się tu giga dużo. To powiem wam, że ja jestem w szoku. Czy ja to przeszedłem w ogóle? A no tak, mamy tutaj puchar, <laughs> dobra. Zapomniałem o pucharze. Mamy nowe poziomy. Który to był poziom? Widzowie, to jest pięć jeden, czyli trzydziesty siódmy poziom. Wchodzimy na dach, widzowie, oczywiście podlewamy nasze roślinki. To jest oczywiste, zapraszam Państwa tutaj do podlewanka, tutaj kolejny, dobra, kolejny i słuchajcie, w tym momencie mamy wszystko ładnie podlane. I słuchajcie, lecimy dalej Adventure Mode, bo chciałbym odblokować Odyseję, chciałbym tego moda przejść jak najlepiej na maksa, oczywiście też challenge wszystkie porobimy. Mieliśmy grać, widzowie, też minigierki i myślę, że te minigierki możemy zagrać. Oczywiście, no tutaj mamy dużo rzeczy i to wszystko i tak wymaksujemy i przejdziemy później do moda P V Z D L C mod. Dobra, lecimy dalej. Tak więc jako, że mamy do odblokowania Odyseję, widzowie, to lecimy dalej i słuchajcie, taki sobie tutaj teamek złożyłem. Mamy nowego Cabbage Pultę ziomeczka. No i oczywiście Cabbage Pulta aktualnie będzie miała tylko jedno połączenie, ale chętnie je sprawdzę, wiecie, tutaj chodzi generalnie o taką katapultę kapustową ze słonecznikiem, coś takiego chyba jest, więc zobaczmy, jak to wygląda. Tu mamy oczywiście zombiaka, który idzie po środku. Dobra, dajmy tutaj i dajmy słoneczko i patrzcie, dostajemy słoneczka przy tym, jak użyjemy właśnie słoneczka, to od razu dostajemy z Cabbage Pulty i tutaj oczywiście ziomek nas dojeżdża. Jak stracimy doniczki, to będzie lipa w sumie, więc powinienem się bardziej skupić, wiecie? Naprawdę będzie lipa, bo aktualnie doniczek nie dostajemy, jak dobrze wiecie, poza doniczkami niczego nie postawimy, więc dajmy tutaj chompera, róbmy te sunpulty, bo to chyba sunpulta się nazywa. Dajmy sobie tak, może tutaj na tego ziomeczka i w sumie wiecie co? Mogłem, teraz tak pomyślałem, że mogłem sobie wziąć do tego, do tej mapki, normalnie sobie odpalić, wiecie, dajmy tak, chompera kolejnego. Chomperki będą idealne, walnuty też, wiadomo, i za nimi na przykład chompery, ale chodzi o to, że mogłem wziąć piszootera, żeby zrobić chompera, walnuta i piszootera właśnie Chompzillę. Ona by tutaj naprawdę dobrze działała w tym odcinku, wiecie, bo naprawdę, no będą tutaj problemy i to nie małe. Mamy tego chomperka, który zje znowu, dobra, tu damy też chomperka. W ogóle moglibyśmy na chompera właśnie, bo możemy coś takiego zrobić, patrzcie, cyk i mamy tak naprawdę te walnutowe chompery. Tutaj postawimy sobie potato, tylko nie wiem, czy nie za blisko, wiecie? Chyba lipę odwaliłem, troszeczkę za blisko dałem, bo on mi już tutaj zjada. No właśnie, on mi to zje. Dobra, wywalamy go cherry bombką, dlatego że wiecie, no jak stracimy, to tak naprawdę będziemy mega na minus. Jeżeli stracimy tutaj jakiekolwiek doniczki, już dużo straciłem i już to nie wygląda dobrze. Dajmy sobie tutaj tego walnuta, dajmy tak, szybko ziomka. Tutaj dojeżdżamy go, słuchajcie, no troszkę, troszkę jest taki nieogar, nie? Tutaj musimy zrobić tę e, katapustę. E, ziomeczka możemy tutaj, nie, nie możemy. To ja w ogóle wziąłem Spike Rocky i Spike Weedy, żeby sobie ogarniać te zombie, a tak naprawdę to nie zadziała. No to tego nie wiedziałem, wiecie? Naprawdę, tutaj akurat tego nie ogarnąłem. Dajemy tak, dajemy prezencik i prezencik zrobi Chompzillę i tutaj powinno być lepiej. Mamy też Doom Jakby było źle, dajemy tutaj potato i słuchajcie, zrobimy sobie taką piękną armię właśnie chomperów, bo katapusty raczej same nie dadzą rady, wiecie, mi się wydaje, że to naprawdę samo nie da rady. Dajmy tak, dajmy tak i tutaj, no i do tego możemy dać oczywiście pumpkina, chociaż, jak dobrze wiecie, no Chompzilla sama sobie daje radę, na luziku daje radę, nawet nie trzeba jej za bardzo tutaj wzmacniać, nie trzeba dawać pumpkinów, ale w sumie jak już wiecie, jak już robimy, no to możemy to zrobić. I teraz tak, dajmy sobie na nią tutaj kolejny prezent, dobra, ładnie, mamy do Zen Garden rzecz, pięknie pumpkina ulepszamy i teraz robimy kolejny prezencik tutaj. Możemy tak naprawdę rzucić jalapeno, tutaj dać prezencik, słuchajcie, no i możemy dać cherry bombkowego chompera, tak po prostu. Dajmy go może na górę, żeby tutaj bardziej przywalił. Nie wiem, czy to w ogóle będzie, wiecie, potrzebne, bo tak naprawdę idzie nam naprawdę dobrze. Mamy te cabbage pulty, mamy piękne sunflowerowe cabbage pulty i się udało, tylko troszkę, troszkę, wiecie, troszkę odwaliłem. Troszkę źle to zrobiłem. Ten początek był słaby, ale mamy teraz... Um, jak to było? Plocik? Nie, jak on się nazywał? Jak się nazywa ta roślina? To jest pot, nie plot, tylko pot. Flower pot. Oczywiście flower pot możemy zmienić na przykład w cabbage'owy pot i to daje pięćdziesiąt procent attack speedu bonusowo do cabbage type plantów. Czyli tak, jak zrobimy jakiś tam, jakąś odmianę cabbage pulty, to każda ta cabbage pulta ma tutaj wzmocnienie. pięćdziesiąt procent attack speed boost. Także zobaczymy, jak to działa. Dodatkowo mamy też sunflower pot i on też daje oczywiście, wiecie, słoneczka. Także fajna sprawa. Zobaczymy, weźmiemy to wszystko, przetestujemy. Prócz tego weźmiemy sobie do pomocy oczywiście tutaj Chompzillę, żeby to lepiej działało. Weźmy Peashootera. Peashooter nie jest dobry, ja wiem, bo na tej mapie on po prostu, wiecie, krzywo strzela. W sensie, no, dach jest taki, no, no nie jest prosty, nie? Więc tutaj totalnie mamy wtedy problem. Ale ogarniemy, ogarniemy to. Weźmy jeszcze jednego Zbysia, no i weźmy tego Doomshrooma, gdyby coś. Zróbmy sobie teraz taką drużynę i od razu dajemy tak. Dajemy Sunflowera, dajemy, słuchajcie, jak damy, jak damy w ogóle Sunflowera, to chyba na niego musimy dać ten Flower Pot i wtedy to zadziała tak naprawdę. Dajmy jeszcze jednego Sunflowerka, albo wiecie co? Może tak, ten zombie idzie tutaj, muszę dobrze zobaczyć. I dajmy Sunflowera na tego, na tego Cabbage Pultę. Dobra, Cabbage Pulta siedzi, to tak, to teraz kolejny Sunflower, kolejny Sunflower tutaj. Im szybciej, tym lepiej, wiadomo. Musimy dać tak, Flower Pot tutaj i słonecznik. To tak działa? Nie, to tak nie działa. Dobra, to nie wiem dokładnie, jak to zrobić tak naprawdę. Czy jak dam cabbage pultę, aha, okej, dobra. No to jak dam tak na przykład, no to mamy tą sun cabbage pultę, ale jak to działa, żeby zrobić z tego, wiecie, wiecie o co mi chodzi, wiecie co ja chcę zrobić. Czy w ogóle flower pot jak zrobię? Nie, to nic nie daje. Jak postawić, żeby zrobić flower pot inny? No dobra. Czyli tutaj nie ma jakiegoś... Czekajcie, jak to się robi? Fusion Formula, Sunflower plus Flower Pot. No tylko jak to działa? Ja mam postawić, jak mam już postawiony, bo wiecie, nie mogę tutaj postawić tak naprawdę słonecznika pierwszego, bo nie mam Flower Pot. Więc jak mam Flower Pot, to dopiero stawiam to.
i dopiero słonecznik kolejny? To nie ma sensu, nie? Bo to tak na pewno nie zadziała. Ale słuchajcie, nie wiem. No po prostu nie wiem, jak miałoby to zadziałać. Na pewno możemy też cabbage pultę postawić, ale no właśnie, cabbage pulta musi być pierwsza i dopiero, dopiero flower pot. Także nie wiem, jak ja miałbym to zrobić. Tutaj akurat troszkę dziwnie jest to zrobione. Powiem wam, że nie ogarniam tego, no bo mamy tą cabbage pultę i możemy zrobić cabbage pult plus flower pot i wiadomo, byłoby spoko, ale to chyba chodzi o to, że my tego nie zrobimy, dopóki nie zagramy sobie normalnej mapki. Czyli wiecie, no nie dachu, bo jak zagramy sobie dach, no to na dachu nie mamy takiej możliwości, żeby to ogarnąć w ten sposób, bo nie możemy, nie możemy postawić pierwszej roślinki, która właśnie jest do tego fuse'a, nie? Więc tutaj troszkę do słabo to wygląda, niestety. Tutaj widzowie, nie wygląda to za dobrze. Mamy tolnata, tego tolnacika damy sobie jednego tutaj, tutaj kolejnego chompera, tego chompera zmienimy sobie oczywiście w Chompzillę, no bo na razie Chompzilla najbardziej oddaje. Ja Cabbage Pult y, nigdy nie lubiłem jakoś bardzo. Czy jak dam Flower Pota na przykład tak, no tak się nie da. Jak dam tutaj, na drugiego, no nie da się, no to, to wiecie, to tak nie działa, nie? No nie da się, patrzcie. O dobra, jednak się udało. Okej, nieważne, nieważne, czyli, czyli trzeba dwa razy. Tylko tak, jak robimy Twin Sunflowera, to widzowie i tak wiecie, o co chodzi, to i tak tak naprawdę, dobra, dajmy tutaj, ja nie mogę, nie ogarnąłem. Dobra, zróbmy może tak, dajemy Flower Pot, dajemy tak, slow moda i muszę to ogarnąć, bo leci pogo zombie, dajmy takie coś, chompera i teraz uwaga, mamy tutaj problem, to dajmy tutaj też Zbysia. Dobra, i, i ogarniemy, i ogarniemy. I teraz tak, dajmy sobie na Chompzillę, niech się wyleczy, ale widzowie, najważniejsza rzecz to tak, flower pot, sunflower, sunflower i teraz jeszcze jeden sunflower i wtedy dopiero robi się ten sunflower pot. I to o to chodzi. Dobra, no i teraz rozumiem. No to jak najbardziej okej. No to w takim razie spoko to wygląda. Czy jak dam tą szruma na doniczkę, to czy doniczka się zniszczy? Tak, niszczy się, dobra. Czyli doniczkę wtedy załatwimy, jest lekka lipa. No dobra, okej, rozumiem. Dajmy sobie piszuterka tutaj, do tego walnuta byśmy potrzebowali, ale aktualnie nie mamy. No bardziej widzowie mnie jara to, że możemy zrobić sobie doniczkę na przykład cabbage pultową i dosłownie, robiąc tutaj, wiecie, dwie cabbage pulty na doniczkę, posadzimy i cyk, i mamy większy attack speed właśnie dzięki temu, że mamy cabbage pultową doniczkę. Także takie ulepszenia dla doniczki, do tego to jeszcze nie widziałem za bardzo, nie? Dobra, dajmy może tak, dajmy tutaj chomperka. Dajmy taką nawet Chompzillę, co tam chomperka widzowie, normalnie Chompzillę. Mamy też na dole Chompzillę i tak, i robimy, słuchajcie, coś takiego, przeniesiemy to sobie, nie no, chciałem cabbage pultą się pobawić, dobra. Także widzowie, cabbage pulta normalnie z cabbage potem, czyli generalnie tutaj potężną, słuchajcie, potężnym boostem do speed ataku. Mamy też tą kukurydzę, oczywiście to w kolejnych, widzowie, odcineczkach, level pięć trzy w kolejnych odcineczkach. Na razie, jeżeli chodzi, widzowie, o odcinek, to by było tak naprawdę na tyle, no i widzimy się w kolejnym, w którym więcej rzeczy ogarniemy, bo tak naprawdę dużo się dzieje i słuchajcie, no nie spodziewałem się, że nawet Flower Pot będzie się dało zmienić. Blisko już jesteśmy Odysei, dzięki za obejrzenie i do następnego też jakiś challenge. Siemanko.